Tak, tak, tak. Fame Friday Arena można obstawić tylko i wyłącznie w BetClicku. Jest to legalnie działający w Polsce bukmacher i mam dla Ciebie fajną promocję. Jeżeli kupon Ci nie wejdzie, po prostu kasę zwracają. O tej promocji powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie każdego na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś, a jak już jesteś, no to zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie, które pomaga rozwijać kanał. Słuchajcie, do kuponów, które są na dzisiaj mocne, przejdziemy za chwilę. Oczywiście wspomnę o tej promocji, odpalimy konkurs stuwa, jak zawsze na Fame do zgarnięcia dla Was. Zaproszę do tych wszystkich naszych grup, więc lecimy od początku. Jak chcesz, to sobie skipuj, nie ma najmniejszego problemu. Zwrot kasy za przegrany kupon to jest promocja powitalna w BetClicku. Jeżeli ktoś nie ma konta, założy sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, to może sobie zagrać na przykład takiego świrusa na Fame MMA. Oczywiście to nie musi być taki kupon, to nawet nie musi być kupon na Fame MMA. Jeżeli już konto sobie założysz, to możesz zagrać obojętnie jaki kupon, obojętnie jakie typy, kursy, dyscyplina, obojętnie jaka stawka. Jeżeli ten pierwszy twój kupon wejdzie, no to kasa oczywiście jest twoja, to od razu możesz wypłacić. Jeżeli nie wejdzie, to Betclic zwróci kasę minus podatek we freebecie. To jest tylko jednokrotny obrót 2,14 na całym kuponie i tyle. Finalnie promocja powitalna dostępna dla każdego z Was pod Fame MMA, osoby zainteresowane, no myślę, idealna promka. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, jeżeli ktoś chciałby skorzystać z założenia konta z tego linku, to jest minuta i można nawet na dzisiaj coś stworzyć. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad 100 tysięcy typerów. Zapraszam na Discorda, prawie 8 tysięcy ludzi. Zapraszam na Instagrama, we wszystkich miejscach typerskie tematy. Linki oczywiście w opisie pod tym filmem. Lecimy z konkursem, tak jak zawsze przy Fame, zwiększamy tą nagrodę do stówki. Jest stuwa do zgarnięcia na dzisiaj. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy musisz. Łapy w górę zostawić pod tym filmem, wypadałoby. No i w komentarzu typujecie, tak jak zawsze, ile walk na dzisiejszym Fame Friday Arena skończy się przed czasem. Dopisujecie swój nick gracza z BetClicka. Typujecie do 20:00 komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic. Nie biorą udziału w zabawie. Przypominam, wygrywa jedna osoba, ta, która najszybciej, także komentarze jazda, ta, która najszybciej poda dokładną liczbę walk skończonych przed czasem i ta osoba, która dopisze swój nick gracza z BetClicka. Komentarze do waszej dyspozycji, a my przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z BetClickiem, czyli oczywiście do kuponów. Jak zawsze przy Fame MMA wyciągamy ich kilka, bo ten film mógłby trwać pewnie ze 2 godziny, ja bym mógł tu 150 kuponów pokazać, ale ograniczamy się dzisiaj z tym promocyjnym, no do 6. Także na spokojnie, propozycja od Mikołaja. Troszkę zmiksowane te propozycje będą, bo na przykład Mikołaj za 250 zł ładuje sobie 8 typów. Nie jest tajemnicą, że idzie po prostu faworytów. 250 może zamienić na 1229, czyli prawie tysiaczek czystego zysku. Roger Sala, Karolek w K1, Lisek, Fagata, Ksajo, Dominik Zadora, Błoński w tym No Time Limit boxie i Boxdel w K1. Proste? No wydaje się dosyć proste i logiczne, ale oczywiście z doświadczenia zapewne ty i ja wiemy, że jak masz 8 faworytów na kuponie, czy to jest piłka nożna, czy hokej, czy żużel, czy Fame MMA, Jest wielkie prawdopodobieństwo, że coś ten kupon ci upierdzieli. Mam nadzieję, że w przypadku Mikołaja tak nie będzie, no bo tutaj powiedzmy sobie szczerze, no taki tysiak profitu na Fame MMA, prawie tysiak. No chłopie, byłoby dobrze, byłoby dobrze. Druga propozycja to już jest jedna z takich dwóch z mocną, nawet jedna z trzech z mocną stawką na dzisiaj. 1000 zł ładowane od Pawła na trebla. Nie jest rozbity ten kupon, oczywiście mógłby być, żeby ominąć dodatkowy podatek, ale nie jest, więc nie będziemy o tym za dużo gadać. Zwycięstwo Karolka w K1. Jak sobie tak przeglądam te wszystkie grupki i propozycje, między innymi wasze, to faktycznie Mandzio jest tutaj, no, przez większość skazywany na pożarcie. Przypomnijmy, że jest to K1, Karolek po 1,42. Poniżej półtorej rundy w walce Piotra Liska i Darolwa. Założenie jest takie, że Lisek szybko robi robotę. No, jak sobie porównamy tych dwóch chłopów, to wizualnie wszystko na to wskazuje, nie? Że Lisek tam wiedzie, tu coś, tego, wiesz jak może być, wiesz jak może być. Jest to sportowiec z krwi i kości, a Daro, no to jest po prostu Daro, więc tutaj 1,95 na underek półtorej rundy, czyli walka dosyć szybko musi się skończyć. I Zabielski, w moim zdaniem, totalnego laika frikowego, w wyrównanej walce z Pasutem. No ale tutaj Paweł idzie w stronę Filipa Zabielskiego. Tysiok na 3,682 i to już jest naprawdę mocny kupon. Dalej mamy znów ciut mniejszą stawkę w porównaniu do tej, która przed chwilą była, bo 180 zł na stawce od Damiana. I tutaj, tak jak widzicie, jest generalnie miks zdarzeń, czyli byli faworyci, był mocny trebel za Tysiaka, teraz mamy 5 typów z takim miksem, bo jest Roger Sala przez KO, TKO, dyskwalifikację, poddanie. Tych chłopów to w ogóle totalnie nie znam, nawet jak na laika frikowego to ich totalnie nie znam. Mamy troszkę bezpieczniejszą wersję tych underów rund, poniżej 2,5 rundy w walce Liska i Darolwa. Mamy zakład na to, że walka Filipa Zabielskiego i Pasuta skończy się przed czasem, że nie będzie pełnego dystansu po 2,05. Swoją drogą ciekawy kursik. Mamy zakład na to, że underek 2,5 rund wiedzie w walce Alana i Zadory. Ja myślę, że Zadora może tutaj znowu dobrą walkę dać, tak jak z Kasjuszem dał naprawdę pokaz swoich umiejętności. To może być tutaj dla Alana ciężka przeprawa i mamy zwycięstwo Tańculi. Walka, której jeszcze dzisiaj na żadnym kuponie nie było, po 1,42 i tutaj też może być fajny profit, bo 180 może zamienić się w 1322 PLN-y. Kolejny kupon to jest naprawdę mocny kolejny wjazd, tym razem od Jakuba i tutaj skromnie, można powiedzieć, że skromnie, bo tylko dwa typy, ale 1350 zł na te dwa typy ładowane. Dominik Zadora, to co przed chwilą mówiłem, że to może być ciężka przeprawa dla Alana, KO, TKO, dyskwalifikacja, poddanie po 1,50, czyli taki dosyć niski kurs. Do tego, no powiem Ci niespodzianka, może niespodzianka. Za taką stawkę ładować, że Ostry wygra z Błońskim w tym No Limits Time boksie, to trochę jest wizjonerskie zagranie, myślę.
1350 w tym wypadku może być zamienione na 6896 zł. I jest jeszcze jeden kupon od Tomka. No takie coś musi tutaj trafić. Under, chociaż moim zdaniem trudna opcja. Generalnie większość pewnie tych kuponów to trudna opcja, ale powiem Ci, że w ogóle typowaniu Fame to pewnie trudna opcja. Tomek ładuje under półtorej rundy w walce Jóźwiaka z Boxdelem po kursie ponad 3. Za bardzo gruby pitos. Tutaj po prostu wiara jest u Tomka w to, że Boxdel po tej swojej wielkiej transformacji, bo to jest naprawdę wielka transformacja, wejdzie, no pewnie w tą stronę bardziej idzie niż w Jóźwiaka. Zrobi robotę, pozamiata, zakończy tą walkę szybko. Więc jest kilka wizji na dziś. Jest kilka pomysłów. Generalnie wiadomo, jak to z tymi kuponami na Fame bywa. Może nie wejść nic. Jeżeli chcecie więcej propozycji, jakichś pomysłów, inspiracji, grupa, Discord, wszystkie linki w opisie, to tam Cię serdecznie zapraszam. A za dzisiaj dziękuję, dziękuję, że oglądałeś do samego końca, dziękuję, że łapę w górę zostawiłeś. Jeżeli jesteś zainteresowany tematyką, subskrypcja na Ciebie czeka. Serdecznie zapraszam, klikaj i oczywiście bierzcie sobie udział w konkursie. Stówka poleci do kogoś z Was. Jak zawsze wyniki konkursowe w poniedziałek w tym arkuszu, który znajdziecie też w opisie pod filmem. Trzymajcie się, dzisiaj właśnie ważna informacja. 12 kodów pay-per-view mam do rozdania. Dzisiaj o 15 będę robił tutaj na kanale transmisję na żywo. Mam nadzieję, że wpadniesz, mam nadzieję, że się zobaczymy, a może ty kodzik zgarniesz, więc na razie nie kupuj, bo może się uda. Trzymajcie się, do zobaczenia, pozdro.